Powołanie moje się tak zaczęło. Ja tak miałem iść do klasztoru, ale jakoś mi, ja tak powiedziałem, potem mówię, Panie Boże, ja chcę, żebym był w klasztorze, to weź mnie, ale ja nie będę nigdzie chodził, nie będę prosił o, o przyjęcie. Jak mnie weźmiesz, to ja pójdę. No i od tego, jak ja to powiedziałem, to za pół roku ojciec z Warszawy y, przyjechał tu na rekolekcję, y, ale ja go nie znałem, ani on mnie nie znał. I ja, ja byłem w kości- wtedy już w kościele, i to było to przed pierwsza tam msza święta, i on przed tą mszą świętą wyszedł do kościoła i mówi, że czy jest tu Bolesław Zielkowski, a jak jest, to niech przyjdzie do mnie do zakrystii. No i ja po mszy świętej poszłem, no i on mówi, mówi, słyszałem, że chcesz iść do klasztoru. Ja mówię tak. On mówi, to przyjedziesz do, do nas, do Warszawy na Karolkową, dał mi adres i zobaczysz, jak ci się podoba, to będziesz, a jak nie, to pójdziesz. No ale mi się to wszystko podobało, no i tak zostałem do tego. Już na, na, na stałe, tak do tego czasu jest, jestem w klasztorze tutaj u, u redemptorystów. No ja tak się cieszę, że służę Panu Bogu. Nie Panu, ale Panu Bogu, ale i dla ludzi. Dużo się modlę dla, za, za wszystkich ludzi, za wszystkich, za grzeszników, za konających, no i za tych, i, i tak za wszystkich się, jak ile mam czasu. Dużo się modlę. I ten czas, teraz mam, i po tym zawale, przedtem miałem dużo pracy, ale też się modlę, a teraz mam ten czas taki raczej wolny, bo ja się nie, do niczego nie nadaję, pracować, chylać się też nie mogę, no i te, także ja ten czas poświęcam na modlitwie. Dużo się dla tych ludzi biednych modlę, za grzeszników konających zawsze się modlę, bo jak w ostatniej chwili, jak Pan Bóg mu da łaskę, to on się jeszcze nawróci. A jak się nikt nie modli, to, to jest ciężko się nawrócić, to już nie, nie tak łatwo. Także ja dużo się modlę za wszystkich, za lekarzy się modlę, za pielęgniarki, za wszystkich chorych się modlę dużo. Za grzeszników takich różnych, no za wszystkich się dużo modlę. Ten czas poświęcam na modlitwę. Ja cały czas Panu Bogu za wszystko dziękuję. I za powołanie, i za nieraz tak człowiek jest, ma ciężko, przyjdzie się modlić, to się zdaje, że cały świat na człowieka się wali. Ale ja mimo wszystko, ja Panu Panu Jezusowi za to dziękuję, za wszystko dziękuję, za radości i te smutki, te przygnębienia, za wszystko Panu Jezusowi dziękuję.
Ja zawsze ludziom też mówię, słuchajcie, jak przebaczysz, to ty, a mówi, a ja jestem niewinny, jak nie, tym bardziej mówię, jak niewinni, to wiedz, że Pan Jezus to widzi i, i tobie po śmierci weźmie cię do nieba, bo tyś okazał miłosierdzie i Pan Jezus tobie okazuje miłosierdzie. Także przebaczenie jest bardzo ważne, bo jak my przebaczymy tutaj naszemu wrogowi, jakiemuś tam przez niego byli tego skrzywdzeni, ale jesteśmy niewinni, ale przebaczamy. I Pan Jezus nam przebacza potem. Idziemy do nieba, ukazaliśmy miłosierdzie, Pan Jezus nam tysiąckrotnie większe ukazuje. Także przebaczenie jest bardzo ważne. Jest dobry wybór, bo służę Panu Bogu, a, a, ale Panu Jezusowi trzeba wszystko, ale bliźniego, tak, a bliźniego, jakbym nie kochał bliźniego, to znaczy, że Pana Boga też nie kocham, tylko siebie. Także ja się tym cieszę, że mogę pomagać drugim ludziom, że mogę się za nich modlić. I to mnie cieszy, że, że nie tylko, że tego, ale dużo ludzi za wszystkich, nieraz tutaj to, to im tłumaczę, słuchajcie, ja się też za was modlę, ale trzeba się modlić i prosić Pana Jezusa. Także trzeba się dużo, dużo i, i, i zaufać Panu Jezusowi. Pan Jezus dla, dla nas tak nas kocha, że na krzyżu zawiózł, wisi, tyle cierpiał, tyle go bili, katowali, a Pan Jezus wszystko to dla nas. No ja za to, za to wszystko dziękuję. Mówię, Panie Jezu, ja Ci dziękuję, żeś tak umarł za mnie, a żeś Najświętszą Marię Pannę dał mi za matkę i też się za wszystko Ci dziękuję. Także człowiek cieszy się i za wszystko dziękuję. Za te radości i za smutki, za wszystko Panu Jezusowi dziękuję. No i cieszę się, że ludziom pomagam, że jeszcze, że mogę im przyjść z pomocą. Także to wszystko mnie cieszy, że, że mogę drugim służyć, pomagać. Każdemu mówię, że w małżeństwie czy co, to najważniejsze jest przebaczenie, darowanie drugiemu, przebaczenie. Mówię, jak tego nie będzie, to małżeństwo się rozpadnie. No i modlić się, prosić Pana Boga, ale najważniejsze jest przebaczenie. Człowiek musi każdemu przebaczać, czy, ta, czy taki, czy, czy krzywdę mnie wyrządził dużą, ale Pan Jezus to wszystko widzi. Ja się tym nie, nie, nie martwię, nieraz ktoś mnie dokuczy, ale ja się tym, bo wiem, że Pan Jezus to widzi. I ja, a jak ja mu przebaczę, no to mam potem, Pan Jezus mnie wszystkie grzechy, co bym poszedł do czyśćca, to Pan Jezus mnie wszystko przebacza i idę do nieba. Panie Jezu, co mam ja zrobić?
Czy iść do, na kapłana, czy ja mam tego, co mam robić? Trzeba się modlić i prosić. Pan Bóg da natchnienie, ale trzeba prosić Pana Jezusa, Matkę Bożą, żeby przyszła z pomocą. Bo ja, ja sobie nie daję rady, nie wiem co, nie jestem zdecydowany. Pan Bóg da, ale trzeba prosić. O wszystko trzeba Pana Boga prosić. Jak będziemy prosić, to Pan Jezus nam przyjdzie z pomocą. Kiedyś mi się przyśnił taki święty chłopaczek. No i mówi, Pan Bóg ciebie wybrał z tysięcy i, pa, i, i ty musisz zaufać Panu Jezusowi. Pan Bóg ciebie, mówi, z tysięcy wybrał. No, także to trzeba dziękować Panu Jezusowi. Pan Bóg mówi, powołał ciebie i żebyś, żebyś Mu służył i żebyś się modlił za wszystkich. Pan Bóg daje, na wszystko daje powołanie. I do małżeństwa, i do tego, i na, na, na brata zakonnego, na księdza. Na wszystko człowiek ma powołanie. I, i daje talenta każdemu. Każdemu daje talent, żeby jeden od drugiego był zależny. No, każdy ma talent. Do, do tego, ten ma do tego, że, a nie ma wszystkich talentów, żeby on wszystko wiedział, wszystko zrobił. Tylko ma, Pan Bóg daje te talenty. Każdy ma ten talent. No i Pan Bóg te, tak samo i tutaj też powołuje do, do klasztoru, na, na księdza, na brata, ale u Pana Boga jest najważniejsza miłość, żeby kochać Pana Boga i każdego człowieka. Widzieć w każdym człowieku Pana Jezusa. Kapłan, żeby miał serce dla każdego człowieka. Czy to jest piękny, czy stary, zgrzybiały, czy, czy tego, żeby dla każdego miał jednakowo serce, każdego żeby kochał, za wszystkich się modlił. To, to jest tego, dla kapłana jest to ważne, żeby dla każdego, a nie się wybierał, kto mu pasuje. Jak kocha Pana Boga, to musi kochać każdego człowieka. A jak kocha siebie, to sobie wybiera. Ten mi pasuje, a ten nie, a ten, ten też nie. Także trzeba kochać Pana Boga, a na, i, na, na, i ponad Panem, poniżej Boga jest człowiek, tak, ale też tak samo trzeba go kochać. No ja też bardzo dziękuję.